Dzień dobry. Nie wiem, jak to tutaj z bezpieczeństwem wygląda, ale w razie czego mam przy sobie maczetę. Słuchajcie, temat dbania o środowisko niezwykle, niezwykle ciężki, szczególnie w Afryce, gdzie mentalność jest zupełnie inna. To jest naprawdę ogrom, ogrom pracy, żeby uświadomić wszystkich ludzi, że każda pojedyncza decyzja ma znaczenie. Minął już miesiąc, odkąd zacząłem moją podróż po Afryce. W wielu momentach miałem naprawdę zawrotne tempo, więc stwierdziłem, że przydało mi się trochę odpoczynku. Wybór padł na niewielką, chociaż dosyć turystyczną miejscowość w Senegalu. Wybraliśmy się z Abdulem na okoliczną wyspę. To jest taka wioska, tutaj się znajduje plaża, można się pokąpać, na windsurfingu popływać. Niektórzy tutaj kładami popylają po tych dróżkach. Tutaj widzę, że jakieś grządki mają, a tutaj się znajduje restauracja. Abdul tu sobie już przyjaciela znalazł nowego, <laughs> jakiegoś Francuza. Idziemy teraz kupić maczetę dla mnie i będziemy tam karczować ten cały teren. Okej, maczeta kupiona. Tak się umówiłem z Abdulem, że ja sobie tutaj zostanę, a mu po prostu zdonatuję maczetę. Kosztowała jakieś trzynaście złotych. No i zaraz bierzemy się do roboty, żeby wykończyć ten ogródek. Okej, show me how to, how to do it.
Right now.
Right now, yeah.
Okay. Now you have to
Everything, yeah. Poszukując miejsca na nocleg, natrafiłem na Abdula, o którym później powiem więcej. Jak już rozłożyłem się u niego w ogródku, to postanowiłem, że mogę mu trochę pomóc. Plan był dosyć ambitny, bo mieliśmy wykarczować cały ogródek. Pozostaje jeszcze odłączyć się od tego drzewa dużego. No i tą część będzie można spalić. To koniec roboty na dzisiaj, tyle nam się udało zrobić. Ja się zaraz idę kąpać, bo jestem cały brudny. No i potem to będziemy palić. Być może się zastanawiacie, dlaczego w ogóle pomagam Abdulowi. To jest naprawdę ciekawa historia, więc zacznijmy od początku. Otóż Abdul razem z kolegami w pewnym momencie osiedlili się na tamtym terenie. No i co, zbudowali tam sobie mały domek, mieli tam jakieś warzywka, grządki, ale pewnego dnia, i to całkiem niedawno, przyjechała tam babka z Anglii, no i ona się patrzy, a tam jacyś czarni mieszkają na jej posesji. Okazało się, że ona to kiedyś kupiła, tam jakieś dwanaście lat temu, sześć lat temu tu ostatni raz była, no i przyjeżdża, a tu wielkie zdziwienie, że ktoś tam mieszka.
Poinformowała ona Abdula, że chce sobie tam wybudować dom, ale wcześniej załatwiła mu robotę, żeby tam wszystkie krzaki pousuwać. A więc niestety posiedzenie jego oraz jego kolegów na tej posesji dobiega końca, ale wcześniej może sobie zarobić, bo ta babka mu normalnie płaci. A ja go zwyczajnie polubiłem, bardzo fajny gościu, ale szkoda mi go jest bardzo, bo no nie zarabia dużo, a jak byliśmy teraz na tej wyspie, to poszedł on do śmietnika i zaczął butelki wyciągać. Powiedział, że za kilogram ma jakieś trzysta franków, a więc to jest jakieś dwa złote. A więc wyobraźcie sobie uzbierać kilogram puszek dla dwóch złotych. Jakie to są pieniądze? Ja już się umyłem, idę teraz na kolację z takimi Francuzami. Coś tam po angielsku gadają, więc powinno być dobrze, a jak nie, to przynajmniej podszkolę swój francuski. No i w taki sposób w Afryce utylizuje się odpady. Daje się na kubkę, podpala i po problemie. Dobra, ja już idę spać. Nie wiem, jak to tutaj z bezpieczeństwem wygląda, ale w razie czego mam przy sobie maczetę. Brama tutaj dosyć mocno skrzypi, więc powinienem wszystko usłyszeć. Będę miał jakieś, nie wiem, dziesięć sekund reakcji. Mam nadzieję, że wystarczy, ale, ale nie przewiduję żadnych problemów. Okej, opuszczam ogródek. Idę sobie coś zjeść. Jedzenie tutaj wygląda bardzo prosto. Otóż z rana je się bagietki z różnymi dodatkami, czy to jakiś makaron, czy jakieś warzywka, a na obiad ryba i ryż. Kolejny dzień. Abdul dzisiaj już robił tutaj z tym drzewem. Prawdopodobnie dzisiaj to skończymy. On poszedł do sklepu po jakieś picie. Wróci, to się dowiem więcej szczegółów. Takiego dużego to ja dawno nie widziałem. One są niesamowicie szybkie. To niby pająkom się przypisuje chodzenie po ścianach, ale to one są w tym najlepsze. O, gości mamy. Dzień dobry. Ale zobaczcie, ile to jest pracy, żeby taki pień rozwalić maczetą. Ja mam zakwasy od wczoraj, ale wyobraźcie sobie wszystkie te pnie porozwalać. Tutaj widzicie taki kolor czerwony, to wygląda trochę jak krew. Zapierniczam po wodę. Zaraz się to roztopię. Mamy tutaj pomocnika młodocianego. Pomaga nam, nie wiem czy za opłatą, czy nie, ale przypomina mi się pewien zniesławiony polski wierszyk. Mnie to teraz przerasta, jestem tak wykończony. Ale to jest takie fajne zmęczenie. <laughs> Lubię coś takiego. Młody już po robocie. A wypłata gdzie? Tu jest taki gruby pień do rozwalenia. Ja bym nie dał rady. Jeszcze mam zakwasy od wczoraj. No jednak to jest rasa czarna. Oni są najsilniejsi ze wszystkich ras. I to nie jest żaden rasizm, tylko to jest czysta prawda. Kolonizatorzy też dobrze wiedzieli, kogo tam zabrać na farmę.
Jak widzicie, mamy towarzystwo, ale przynajmniej kwestia obiadu się rozwiązała. No i nasrała jedna przy samym wejściu. Maciek, jak ci tam idzie na górze? Ja wam jeszcze pokażę, ile krwi ma takie drzewo. Wystarczy troszeczkę rozciąć. O, proszę zobaczyć. Jaka jest czerwona ta kora. Kurde, Abdul zaczął palić to, zanim się wyniosłem z namiotem. Teraz się muszę szybko zbierać. Ja się pytałem Abdula, czy nie chce siekierki używać. Mówi, że czasem używa, ale ogólnie maczeta jest fajniejsza. Na pewno wygląda to fajniej, ale jednak siekierkę trzyma się w dwóch łapach. Jest większa siła, większa precyzja. Tak mi normalnie ręka boli, że mam problem podnieść tą butelkę. <laughs> Gość się kłóci, że nagrywam. <laughs> Chcę pieniążki. No jasne. Ale nie jestem z Francji. Ja nie mam pieniędzy. No jak to autem przejechać? Aż strach. Jakbyście się zastanawiali, ile pieniędzy dostanie Abdul za taką robotę, to obliczyłem, że to jest około sto dziesięć sto dwadzieścia złotych dziennie. Nie jest źle, natomiast tu jest taka dzielnica białych, oni wiadomo troszeczkę więcej płacą. Normalnie jest taki Senegalczyk, nie ma takiej wypłaty. Ja też staram się wytłumaczyć Abdulowi, że nie każdy biały jest sobie równy, pod kątem ekonomicznym oczywiście. Ja nie jestem Francuzem, ja nie mam tyle pieniędzy jak oni, nie mogę sobie tutaj postawić willi, no ale oni tutaj tego do końca nie rozumieją. Biały to biały, ma pieniądze. No i tak właśnie działa generalizacja. Jeżeli się nie ma odpowiednio dużo wiedzy, to się świat upraszcza. Niezależnie czy jest się czarnym, czy jest się białym. Kurczę, ja się tutaj rozłożyłem, ale nie jestem pewny, czy ta kubka przypadkiem nie będzie palona. Przyjdzie Abdul, to się zapytam, bo jak tak, to się znowu będę musiał wynosić. Nie wiem, gdzie będę spał, może w tej szopie. <laughs> No i mamy gości. Prawdopodobnie rodzinka, nie wiem. Tutaj mamy fana Polski, jak widać, ubrany w polską flagę. No, Abdul tutaj pali. Powiedział mi, że tego nie pali, bo to jutro będzie palił, więc się rozłożyłem, ale postanowił to tutaj podpalić. Miglanc! Przybij żółwika! No! I trz. Piątaka, przybij. Dobrze, jeszcze raz. One more. Trz. O, on coś jadł. No. Dzień dobry. Popatrz, to jesteś ty. Nie, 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 tego nie chwytamy, nie? No i mam dzieciaka. Dopiero teraz zauważyłem to jakże gustowne wykończenie tego motorka. <laughs> No i tak tutaj wyglądają spotkania rodzinne. Zbiera się rodzinka i wszyscy zbierają ziemniaki. Mam nadzieję, że oni mają dobrą pralkę, <laughs> bo tutaj będą problemy z tymi ciuchami, prawda? O! <laughs> Pomaga, pomaga w zbieraniu ziemniaków. Ty też pomagasz? <laughs> Młody, błagam, nie koło namiotu, nie koło namiotu. Już jutro właścicielka przyjeżdża, więc zbierają całą resztę ziemniaków, co im tutaj pozostało. No ja czekam, aż Abdul wypali całą resztę. Młody, nie, nie, nie. Nie, błagam, nie chodź mi tutaj.
Czekam, aż to wypali. <laughs> Nie, nie baw się tym. Błagam, nie! Bo dym leci właśnie w tamtą stronę, gdzie będę miał namiot, więc na razie go muszę tutaj przełożyć. No chodź. Nie, nie ma tu nic ciekawego. Młody, tu masz sznurek, chodź. Tu jest sznurek. Nie, nie biegaj mi tam. Chodź za sznurkiem. <laughs> No, no i to mi się podoba. Kurczę, przez chwilę myślałem, że to jest maczeta. <laughs> Ale to jest normalnie kawałek pnia. Last fire, right? Last fire. No to będzie mocny ogień. Nie wiem, jak szybko to się spali, ale jest pora sucha, więc wszystko jest no, suche. A ja nie chcę się ubrudzić, bo już jestem po kąpieli. W morzu co prawda, ale tam leci taki czarny dym, czarny proch, potem to zostaje na ubraniach, na ciele, wszędzie. Tak oto młodzież garnie się do pracy. No i co zamierzasz z tym zrobić? A, już sobie znalazłeś inną zabawę. Nie do końca rozumiem tego, jak oni to kontrolują, że na przykład drzewo się nie podpali wyżej, ale wierzę w pełni w umiejętności Abdula. No i tak oto kończę dzisiejszy dzień. Pomogłem im jeszcze zbierać te liście. Nie wiem, co to do końca było, nie potrafili mi wyjaśnić. Tutaj mamy urwisa, co rozrabia. No a gościu włączył światło w motorze i tak sobie oświetlają tutaj wszystko. O, niestety, młody dostał kary cielesne. Niezależnie czy lubimy, czy nie lubimy, to jest Afryka. Moi drodzy, późna godzina jest, dwudziesta trzecia. Oni dosyć długo zbierali te warzywka. Potem jeszcze usiedli sobie yy, przy motorku, bo światło mieli i zaczęli obwiązywać to wszystko sznurkiem, to im nawet pomogłem. Gadałem jeszcze z tym drugim gościem. No mówi, że wie, jaka jest sytuacja, trochę mu przykro, ale mówię mu, że spoko, no tylko ogródek tutaj miał, nie zbudował tutaj żadnego domu, yy, nie ma źle. Ale jutro babka przyjeżdża i chce, żeby tutaj było pusto, więc gościu się musi przeprowadzić z tej szopy. Wiadomo, średnie zachowanie, bo nie jest to jego działka, ale domu tu nie zbudował, tylko posadził kilka grządek i miał z tego jakiś przynajmniej pożytek. Dobra, ja walę w kimę, widzimy się następnego dnia. Ja już wstałem, wyspałem się, spakowany jestem. Abdul miał przyjść, jeszcze jest tamto drzewo do dokończenia, ale go nie ma, a jest godzina dziewiąta trzydzieści. Teoretycznie właścicielka miała dzisiaj przyjechać, ale nie wiem, gdzie się podziewa. Z chłopakami się pożegnałem, przybiliśmy sobie pionę. A co ze mną? To co zawsze, wyruszam w trasę. Proszę zobaczyć, typowe senegalskie śniadanko, bagietka, jajko oraz cebula. Przeoszczędziłem na majonezie, bo mam tylko dziesięć tysięcy franków, a dzisiaj banki są zamknięte, więc nie wiem, czy bankomaty będą działać. Jestem jedynym backpackersem w okolicy. Cała reszta to są Francuzi, zazwyczaj emerytowani.
Czekam sobie teraz na autobus. Pewna dobra dziewczyna mi pomogła. Patrzcie, jakie chłopaki mają opakowanie po Nutelli. To jest taka podróba Nutelli, ona jest tak sześć siedem razy tańsza. No ale to ma ile? pięć kilogramów? Jak już mogliście zauważyć, największy punkt handlowy jest zawsze przy dworcu, tam gdzie jest największy przemiał ludzi. Tak tu wygląda McDrive, podbiegają dziewczyny i sprzedają różne rzeczy. Ciasteczka tego, tu się znajdujemy na jakimś rondzie. I to mnie właśnie najbardziej denerwuje w Afryce. Jest godzina szesnasta, a ja właśnie przejechałem sto dwadzieścia kilometrów. Naprawdę się zastanawiam, czy znowu nie spróbować autostopu, bo ten publiczny transport, no ciężko jest. Właśnie jedzie się w takich busikach, wszyscy ludzie upchani, cztery osoby w rzędzie, a ja teraz dreptam dwa kilometry. Jak się kopią, co jest, dzieciaki? Do Dakaru ta droga jeszcze trzymała jakiś poziom, ale teraz to takie dziurska są. Jeszcze jakiś tir jedzie, to on tak spowalnia, nie wiem, dziesięć piętnaście na godzinę. No i trzeba się za nim wlec. Mam informację, że w tym mieście jest hotel prowadzony przez Caritas. Bardzo atrakcyjne ceny mają. Nie ma go na Google Maps, ale mam lokalizację. Idę zobaczyć. siedem albo osiem dni spałem w namiocie ostatnio, więc przydałby się jakiś normalny pokój. No i w końcu bym się wykąpał normalnie, a nie w morzu. Jeszcze tak wracając do tematu języków tutaj w Senegalu, to jest tak, że jak dziecko się rodzi, to rodzina prawdopodobnie mówi w języku Wolof. Potem jak idzie do szkoły, to uczy się nowego języka, bo jest to język urzędowy, czyli język francuski. Więc wszystkie dzieci, zanim czegokolwiek zaczną się uczyć o życiu, muszą poznać nowy język. Ale jak już to dziecko wraca ze szkoły, no to znowu mówi w języku Wolof. Problem jest taki, że nie wszystkie dzieci chodzą do szkoły, przynajmniej wcześniej tak było. Nie wiem, jak to teraz wygląda, ale na pewno nie wszystkie. Kiedyś nie wszyscy mogli sobie pozwolić, żeby wypuścić swoje dzieci do szkoły, po prostu dzieci zarabiały. Więc te osoby nie znają za bardzo języka francuskiego, a już na pewno nie potrafią w nim pisać. I tutaj jest największy zwrot akcji, ponieważ okazuje się, że język Wolof jest głównie językiem mówionym. Da się go napisać, ale tylko nieliczni potrafią to przeczytać. Nie zawsze to jest duży problem, ponieważ mamy telefony, mamy aplikacje, tam są ikony i jakoś tam ci ludzie ogarniają to. To już są takie rejony, gdzie raczej nie ma turystów, chociaż udało mi się spotkać taką, takie małżeństwo z Ameryki. Przynajmniej mówili po amerykańsku, teraz mieszkają w Kanadzie, a kobieta pochodzi z Polski. Ona Polka, mąż Senegalczyk, trójkę dzieci mieli, takich mulatków, no takich nastolatków już. Mówili, że przyjechali w rodzinne strony, a teraz jadą do Gambii. Przyznam się, że od kilku dni kręci mnie troszeczkę w brzuszku, a raczej tam poniżej. Miałem już jeden incydent, całe szczęście byłem blisko morza, ale teraz znowu czuję, że coś się szykuje. Coś się szykuje. A moja dieta jest bardzo prosta. Z rana bagietka z jakimiś tam dodatkami, a na obiad idzie ryż i ryba. Ta dieta senegalska nie jest za bogata, ale całkiem smaczna. No ja bagietki lubię, więc zawsze znajdę coś dla siebie.
Właśnie poznałem Laja. Chłop się na rowerze przemieszcza. Mi kupił motorek, no i zaprowadził mnie do swojego domu. Tutaj mieszka na tych obrzeżach. Jak to wygląda, sami widzicie. No ale będę miał nocleg, a przy okazji zobaczę, jak tutaj ludzie żyją w takich miejscach. Laj mówi, że dba o ekologię. Jako on jedyny tutaj w wiosce. Wiele to nie zmieni, ale zawsze coś. No a Caritasik niestety był zamknięty. Bonjour!
Paa baa ngi ma dem ba wàññee ko wala ma nuyu ko léegi de bàyyil ma nuyu ko léegi.
Bonjour!
Tàngal bante wey tàngal bante.
Przywitani tutaj z panem. <laughs> A, ale młody! Ah, you need five, five years to clean it.
Yes, to clean it all. Why many people profit to make house here? Because here you have a good air.
Yes.
Is a the, the, the river is another side.
Yeah, yeah, thank you. This is your house, yeah? Yeah, now it's clean.
Before too much plastic, I make many.
But it's good that you understand it.
Yes.
Bonsoir, bonsoir. No, français. Ja jestem jeden z was. Siemano. No, coś ich tu musimy nauczyć. Football? Football?
Football.
Yeah. Ronaldo or Messi?
Bal lañ bëgg bal. Ronaldo.
Ronaldo, okay. Now what? What is this? Open.
Kay bokk nii nii.
And this is for... It's nothing. Food.
Mafi mafi mafi.
Mafe. My, my favorite, Jimbujen. Ale wypasiona świnia. Będzie jedzenie. Brudno tu jest, ale rondo mają. A może nie, może to jest talerz z jedzeniem. Ja wracam do Laja. Mówił, że herbatkę przygotuje. Słuchajcie, Laj walczy z tym wszystkim, on uświadamia ludzi. Zaraz wam pokażę, co ma w ogródku. You are superhero. <laughs> Zobaczcie, tutaj Laj normalnie drzewko sobie sadzi. No nie będę mu teraz tego odpakowywał, ale sąsiedzi mówią, że nie, że po co. Przecież tutaj nic się nie da zmienić, ale on robi swoje. W ogóle patrzcie, jakim bolidem jeździ Laj. On jest zapalonym rajdowcem. Podarował mu go jeden biały, z którym podróżował rowerkiem. Jeździli przez Mauretanię, Senegal, Gwineę Bissau. Ja chcę się tutaj rozłożyć namiotem, ale on mówi, że to nie jest dobry pomysł, bo jakieś dzieciaki zaczną przybiegać, zaczną szturchać, ale ja jestem na to gotowy. Pytałem się Laja, czy tutaj dzieci chodzą do szkoły, czy wszystkie chodzą do szkoły. Mówi mi, że nie. Często takie dzieci po prostu muszą pomagać rodzicom zamiast chodzić do szkoły. Niestety, no, tak to wygląda. Ale jazda. No tu jestem w miejscu takim turbo nieturystycznym. Oni patrzą na mnie jak na kosmitę. Pieski sobie kimają. No te takie trochę wygłodzone są. Bonjour. <laughs> O, ale rodzinka jest. Hello. Hello, hello. Bonjour, how are you? Good? <laughs> Je ne comprends pas. Je, je viens en Pologne. Je viens de Pologne. Lee. This is Lee? Bonjour, bonsoir. Ja, młody odmachał. No siemano, mordo. No hej! A, jeszcze dziewczynka. Cześć. Jeszcze najmłodsza. Ale ubrana jest, ja nie mogę. Bonsoir. Bonsoir. O, nie, boi się. Dobrze, to jest dystansik. Ten się nie boi, ten już jest starszy. Trzeba znać francuski. No nie, no bez niego to ciężko. Patrzcie na to. Jakie buciki małe. Co to w ogóle jest za rozmiar? Ale co? Adidasy. Tutaj herbatka będzie robiona w takim oto czajniczku tradycyjnym i to jest wszystko robione na takim żarze. Tu jest, <laughs> tu są młodzi, no ja ich sprowadziłem, no niestety. Ale kurczę, no, chcę sobie porozmawiać z ludźmi, mimo że języka nie znam. Młody kupi trochę więcej herbaty, bo nam braknie. Now we have more tea.
Yes, more tea.
Bonjour. <laughs> Yeah. A lot of foam to protect the tea from the dust, yeah? Herbatka zrobiona w iście senegalskim stylu. Słuchajcie, okazuje się, że Abdul, tak, Abdul, bo Lai i Abdul to jest to samo imię, jak się teraz dowiedziałem. Abdul czasami zbiera dzieciaki i wszyscy cały ten teren sprzątają co jakiś czas. Nie wiem do końca, co z tym robią, tego nie potrafił mi wytłumaczyć. Podejrzewam, że po prostu to palą. Ale wiecie, gościu jest naprawdę ogarnięty w tym temacie dbania o środowisko, pokazuje innym ludziom, że trzeba rzeczy segregować, trzeba przede wszystkim wrzucać do śmietnika, tak? Bo to jest ten krok pierwszy. Tutaj ma ziomeczków, a jeden gdzieś poszedł. O, nie wiem gdzie. Yeah, coming. Okay. Where? With you? Okay. A, idę z nimi? Nie wiem gdzie, ale idziemy. <laughs> Może się idziemy pomodlić, nie mam pojęcia. Aha. Czyli to, co mówiłem. Tak się pozbywa tutaj śmieci. Słuchajcie, temat dbania o środowisko niezwykle, niezwykle ciężki, szczególnie w Afryce, gdzie mentalność jest zupełnie inna. To nie jest to, co mamy w Europie. My w Europie jesteśmy przesadni w drugą stronę. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, a, a właściwie to wiem. Uważam, że to jest lepsze niż to, co jest tutaj w Afryce, czy też w Indiach, czy w ogóle na samym świecie. To jest naprawdę ogrom, ogrom pracy, żeby uświadomić wszystkich ludzi, że każda pojedyncza decyzja ma znaczenie.
His proprietor, he's like, he's like this. He's like too much, too much.
Yes.
Final man, after everywhere.
Everywhere.
After when I is cleaning, it's good. No more water here. When I is finished.
Powiedziałem Abdulowi, że coś takiego jest w Europie całkowicie nielegalne. On zdaje sobie z tego sprawę. Natomiast to jest, wydaje mi się, najlepsze rozwiązanie, jakie w tym wypadku można zastosować. Po prostu te śmieci wszystkie się namnażają, jest tego coraz więcej, coraz więcej. Coś trzeba z tym robić.
A tutaj sąsiad Abdullahiego. Oni właśnie razem współpracują i mają drzewko w ogródku. Idziemy teraz do sklepu po jakieś jajka, olej, jeszcze jakieś przyprawy, będziemy robić omlety. O, ale wali! O, fu, plastik! O, okropne. No co tam? <laughs> Siemandero. Tak wygląda sklepik u pana Jacka. Wiem? Wiem. Mam nadzieję, że to jest jej brat, a nie dziecko, bo tu różnie w Afryce bywa. Sześć jajek, sto mililitrów oleju, plus jakieś przyprawy. Zapłaciłem sześć złotych. Dobra, jakoś obejdziemy tam. O, ale tu jedzie plastikiem. O, fuj. Jakoś to obejdziemy. Trochę trzeba nadrobić drogi.
Wow.
A tutaj frytasy, wersja senegalska.
Yeah.
Podoba mi się to, że proszku do prania używają tutaj i do prania, i do mycia rąk, i do mycia naczyń. Kurczę, młody się rozpłakał, jak białego zobaczył. <laughs> No nie, teraz mi jest przykro. Imprezka trwa w najlepsze. <laughs> Ta, odwiedzamy teraz sąsiadów. Mają prąd, więc będę mógł naładować powerbanka. A przy okazji wypiję sobie kolejną herbatkę. Cóż, moi mili, posiedziałem troszeczkę u sąsiadów, popiliśmy, pojedliśmy i nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić na kolejny odcinek. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Widzimy się za niedługo. Pozdrawiam.